18 minut po godzinie 23. Józef Szopiński, Jarosław Głowic, zapraszamy na studnię. Będziemy dziś rozmawiać o Teatrze Starym. Po raz ostatni publika zasiadła na widowni w 1981 roku, a dziś znowu mogli wejść do tego budynku już zupełnie innego. U mnie w studiu dyrektor Teatru Starego Karolina Rozwód. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzięki bardzo, że przyjęłaś zaproszenie do audycji. No i jakie było zainteresowanie podczas tego dnia otwartego?
Ogromne. Tak duże, że nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak duże. Już na pół godziny przed godziną 13, kiedy planowaliśmy otwarcie drzwi dla mieszkańców Lublina, zebrała się na tyle duża grupa, kilkudziesięcioosobowa grupa starszych osób pamiętających jeszcze kino staromiejskie, że to zwiedzanie teatru rozpoczęliśmy już o 12:30.
Ten budynek w końcu po tylu latach został przywrócony mieszkańcom. Co się nie działo z tym budynkiem? Strasznie długi był ten okres, prawda? Kiedy nie można było tam wchodzić.
Tak, to trwało aż 31 lat. Najpierw ten budynek stał zamknięty, później próbowała w tym budynku działać, jak wiemy, Fundacja Galeria na Prowincji. Później ten majątek został zwrócony Skarbowi Państwa, później przejęła go gmina Lublin i wtedy zapadła decyzja o ratowaniu Teatru Starego.
2007 rok to był początek tego remontu, tak? Dobrze pamiętam. Wtedy zaczęły się prace. Na początku to wyglądało tak niepozornie, bo to wydawało się, że nic się nie dzieje, a tam głębokie wykopy, żeby uratować ten budynek przed zawaleniem.
Tak, pierwszy etap prac to były prace ratunkowe. Chodziło o to, żeby ten zabytkowy obiekt przetrwał. Następny etap to już były prace remontowe, to były prace mające na celu realizację projektu architektonicznego i faktycznie jednym z elementów tego projektu było stworzenie dwóch podziemnych kondygnacji, których wcześniej nie było, ponieważ teatr został zbudowany na poziomie ulicy Jezuickiej i Dominikańskiej, natomiast w oparciu o historyczne fundamenty wcześniejszych budynków, jakie tam stały i w oparciu o całą sztukę bardzo skomplikowaną prac, udało się dwie kondygnacje o głębokości 7 metrów stworzyć.
Kiedy będzie można przyjść do Teatru Starego już na spektakl albo na koncert?
Pierwszy koncert inaugurujący odbędzie się 11 marca, w niedzielę. To będzie recital flamenco Luz de Guia w wykonaniu Tomatito. To jest ten muzyk, który komponował do filmów Carlosa Saury. To jest ten muzyk, który wystąpił w Bengo Tony'ego Gatliffa i też skomponował muzykę. I wtedy rozpoczynamy całą naszą działalność. Kolejne imprezy z zachowaniem tych dni tygodnia, o których rozmawialiśmy, będą pojawiać się w sumie w ciągu pierwszego miesiąca, bo ta nasza inauguracja będzie trwała miesiąc. Chcemy się tym teatrem cieszyć w sposób taki odświętny długo. Będzie trwała miesiąc, w sumie 12 wydarzeń do 4 kwietnia.
Ale pewnie na tę inaugurację, tę pierwszą będzie się bardzo trudno dostać. Będzie można w jakiś inny sposób w niej uczestniczyć?
Tak, Przewidujemy transmisję całej inauguracji na Placu po Farze na Telepimie. Dodatkowo jesteśmy już po rozmowach z Telewizją Polską, która potwierdziła, że tego dnia TVP Kultura dedykuje swój program Teatrowi Staremu i prowadzi 3-godzinny blok programowy Niedziela z Teatrem Starym. I w ramach tego bloku programowego przeprowadzi transmisję z inauguracji, z tego koncertu inauguracyjnego, a później wieczorem telewizyjna dwójka będzie retransmitować koncert.
W tym pierwszym miesiącu działalności macie dla waszych widzów jakieś niespodzianki też biletowe.
Tak, tak. Mamy je właściwie już teraz. Za tydzień będziemy mieć je gotowe. Mamy 1000 zaproszeń dla mieszkańców miasta, ponieważ chcemy stworzyć możliwość jak największej liczbie osób uczestnictwa w tych wydarzeniach. Jest tylko jedna zasada otrzymywania tych zaproszeń. Kupując bilet na dowolnie wybrane wydarzenie z programu do końca czerwca, czyli tego programu od kwietnia do czerwca, można wybrać oczywiście w miarę dostępnych miejsc 165 na każde wydarzenie, można otrzymać zaproszenie.